Dzień dobry, zapraszamy do firmy JARDO BHP. Pokazuję dojazd do firmy od miejscowości Opatów Ożarów. Pierwsze skrzyżowanie ze światłami łączące trasę dojazdową z Opatowa i Ożarowa jedziemy prosto. Jest to ulica Sandomierska. I jedziemy ulicą Sandomierską do pierwszego ronda. Na rondzie kierujemy się w lewo na Kielce. Dojeżdżamy do ronda i kierunek w lewo Kielce. Również ze strony miasta można tędy dojechać wiaduktem prosto na Kielce. I jedziemy ulicą Traugutta, która prowadzi na Kielce. No i do naszej firmy oczywiście. Po lewej stronie będziemy mieć za chwilę Biedronkę, a my będziemy się kierować na prawo na ulicę Aleję Solidarności, pierwszy zjazd. Prosto będziemy mieć na Kielce, a my jedziemy w prawo na rondzie. Czyli będziemy wjeżdżać w dawną bramę starego zakładu, którego już nie ma. I jedziemy Aleją Solidarności. Po lewej mijamy ulicę Stanisława Brody, my jedziemy prosto Aleją Solidarności. I tak jedziemy prosto do pierwszego skrzyżowania. Na skrzyżowaniu jedziemy w lewo, na ulicę Centralnego Okręgu Przemysłowego.
I przed samym znakiem stop skręcamy w lewo. I jedziemy praktycznie teraz znowu w lewo. I jedziemy wzdłuż siatki do końca drogi. Znajdujemy się na terenie już firmy. Budynek żółto-szary. I widzimy drzwi. Tymi drzwiami kierujemy się prosto. Następne drzwi schodami do góry. Zapraszamy.